Siemanko, z tej strony TheKlejdo. Witam was w mojej kolejnej produkcji, tym razem coś z Saints Row 4. Tak na samym początku zobaczymy, co to za gierka. Również wam pokażę. Też pierwszy raz w nią gram, żeby nie było. O, dobra, zaczynamy zabawę.
Base, are you there? What are we walking into?
The intelligence I'm looking at suggests...
Hold on. Hide, truck on its way.
Ciekawe, czy będziemy dużo strzelać, czy nie. O, rozdzielamy się. Coś jedzie.
Kinsey, be nice. But seriously, what the hell? Matt Miller is a proven attacker, a venerated agent of MI6, and a key member of our operation.
And the fact that he tried to kill us.
What's past is past. We are all working together now. Let's focus on the job.
Zaraz zobaczymy, co tu będzie się działo.
Hold that thought, Matt. Guards ahead.
Dobra, mamy iść za nimi, dobra. Za Ashą. Idziemy za Ashą. Zabić terrorystę?
Hold position. Let's take him out quietly.
F, dobra. Chyba nożyk będzie ładny. OMG. Ładna akcja, ładna akcja.
Matt, you were saying?
The nuke is stashed deep in the compound. It's likely primed and ready to go.
Kolejny terrorysta zginął. Dobra, idziemy. Już mi się podoba ta gierka. Chyba tu będzie coś więcej z niej. Zobaczymy. Każda produkcja na pewno będzie na YouTubie.
You should be nearing the missile.
Punkt komunikacyjny, dobra. Idziemy tutaj. Ciekawe, czy beczki wybuchają, jak to w innych grach.
Got it.
O, jakie ładne fajerwerki.
Or maybe take it personal.
No, wychyl główkę, wychyl główkę. Tu coś mnie strzela. Leż tam, szmato. Kolejny deadnął. Punkt kontrolny mamy tam. O, jak ładnie go rozsadziło tam. Żyje jeszcze? Podobają mi się te fajerwerki. To jest coś, co lubię. Tak na wszelki wypadek. Leż. Oj, oj, widzę, że to będzie fajna giereczka. Jeszcze nie mam takiego cela.
Matt, Kinsey, what's going on?
Oh, wait a minute, we're still in here.
Just get them
I'll do what I can, but work quickly.
Headshot. Co do mnie strzelasz? Jakie trzęsienie? OMG! What the fuck?
Don't sweat. I got it.
Ale rozpierdziel. Ładnie go oklepał.
This way, people.
Tędy. Dobra, to jedziemy tędy.
Every mission has its bumps.
No idź!
You call that a bump?
You're alive, aren't you?
Headshot. No i wybrałem sobie normal jako tryb, ale mi się wydaje, że to jest coś za łatwe. Jak dla mnie przynajmniej. Oj, nie podchodź, no! Asza, bo dostaniesz zaraz headshota. Idziemy dalej. Tędy czy tędy? Chodź czy tędy.
Pierce, come with me. You two go through that door. On. Let's see how you can handle yourself, Mr.
Otwórz sobie drzwi.
Saint.
No dobrze.
We'll be on mic.
We should be really close to the missile silo now. Stay alert. Cyrus is such a berk when it comes to security.
Jak ładnie wyskoczyli, no.
No sign of the target, but we're looking at a stockpile of explosives and chemicals here.
Będziecie na pewno mieć uwietrznione.
I can't tell what kind.
It's explosives and chemicals, lady.
No, coś tu rozmawiają. Reszta. Ja, jak ładnie wybucha. Lubię takie fajerwerki. Tam coś strzelało.
We're here. Target is just ahead.
Dobra, pobiegnijmy szybciej. Nie ma czasu. Go, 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 go. Zobaczymy, co tutaj będzie ciekawego. Ustaw się na pozycji. Chyba tutaj. Dobra, punkt kontrolny jest, włamujemy drzwi. 3, 2, 1, jeb. Jak to ładnie widać w spowolnieniu. Musimy kogoś gonić, dobra. Asza mi pomogła. A, już cię lubię. Ej, nie bij go tak, Asza. Nieładnie z twojej strony. Dobra, wstawaj, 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 biegniemy dalej. Nie spać zwiedzać. Bez broni? Co jest? Muszę gonić kogoś.
Ale ładnie skakę. Bigo, bigo, bigo. Jep. Ale dostaniesz jeszcze raz. Trz. O, ma kosę. Zaraz wezmę mu tą kosę i mu zrobię ziazi. O! Oklepę cię za ten nóż. Headshot!
Damn it! He launched the nuke!
Uciekamy.
The missile is targeting Washington! What are you doing? Don't you get it? The boss is sacrificing themselves to save us all. This is our final chance to say goodbye.
Sprint, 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 sprint. Ale fajna nutka. <laughs>
I remember when we first met. I was just a fun-loving girl in dreadlocks, but you saw me as more than that. We snap at each other sometimes, and I don't always understand your methods.
Super gierka.
But there's no one I'd rather follow into battle.
Dojdziemy do jakiegoś punktu kontrolnego, zapiszemy i będziemy wrzucać na YouTube'ka. Żebyście mogli to przeczytać. Znaczy oglądać, sorki. Żebyście mogli oglądać, zobaczyć na własne oczy, co ta gierka potrafi. Może też wam się spodoba. Będziecie chcieli w nią zagrać. Jak dla mnie jest mega, no.
Had I any idea you would be so willing to sacrifice yourself to save the world, I
Spada mi coś z nieba. No idziemy, idziemy, ej.
tried to kill you.
Ziom. Daleko jeszcze?
Well, we just met, but, you seemed, you know, nice.
Rozwalimy coś znowu? O! Piorunki!
The warhead's disabled, but it's still moving, boss.
Spadłem z nieba, jestem fajny. Ale walnęło. Saints Row 4. Saints Row 4 polecam bardzo serdecznie, moi kochani. Moi kochani widzowie. Wejście do tego było naprawdę super. Bardzo mi się to podoba.
Ukończono. Uwielbienie odblokowane. Prezydentura też. Doradca też. Moi kochani, no to na ten pierwszy odcinek byłoby chyba tyle. Jeszcze zobaczymy, co tutaj mamy. Możemy modyfikować swoją postać. O, jakie ładne. <laughs> Dobrze, pobawić się już sami. Dziękuję za to, że oglądacie, za to, że jesteście. Oczywiście proszę o subskrypcję, łapki w górę. Dzięki, trzymajcie się, cześć, do usłyszenia w następnym odcinku. Specjalnie dla Was, TheKlejdo. Cześć!